Piękna sprawa, że tak powiem, bo teraz sobie porozmawiamy o tym, pod jakim wrażeniem byli seminarzyści, jakie wrażenie na nich zrobił ojciec Pio. Oni mówią tak w sumie. Seminarzyści w San Giovanni Rotondo oni mówili, że ojciec Pio zrobił na nich większe wrażenie swoją pokorą niż świętością. Co to znaczy? Jak on musiał być pokorny? Niezwykłe. Witam się na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowski z tej strony, Salve Maria. Podążamy śladami Ojca Pio. Po to jest ten kanał, abyśmy poznali tego wielkiego świętego i podążali jego śladami. Po to jest właśnie to całe dzieło. Dlatego też pomagaj nam, wspieraj nas, pomóż zdobywać duszę dla Ojca Pio, zostań podopiecznym Ojca Pio. Dla nich teraz wysyłamy piękny też modlitewnik. Są też inne prezenty, które są opisane w linku na stronie. I co ważne jeszcze, za nich co tydzień jest odprawiona msza święta o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. A historia piękna, bo mówi tak on dalej. Kiedy wracamy do tych konferencji, o których wam wczoraj mówiłem, które przygotował na piśmie, były niezwykłe, bo one przyczyniały się do umocnienia i ukształtowania naszego powołania. Ojciec Pio opowiadał też o swoim, jak narodziło się jego powołanie. Jak tutaj widzimy, niestety teksty konferencji zaginęły. Szkoda, bo były bardzo piękne. Ostatnią konferencję wygłosił dla nas po otrzymaniu stygmatów 20 września. Być może, że to była właśnie tego dnia. Byłem tam, lecz nie widziałem żadnych stygmatów, ponieważ gdy ojciec Pio czytał swoją konferencję, miał na ramionach pelerynę, a jej końcami owinął sobie ręce. Nie zauważyliśmy niczego, choć wszyscy szeptali: stygmaty, stygmaty, niczego nie widzieliśmy. Kiedy jednak poszedłem do jego pokoju, zobaczyłem, że jego łóżko było zbroczone krwią. To było 2 dni po otrzymaniu stygmatów. 2 dni po otrzymaniu, one już lały krwią. A ciekawe, widzicie, on ukrywa je. To jest pokazane, jak człowiek, jeżeli przyjmuje jakiś dar Boży w pokorze, w miłości do Boga, to nie chwali się tym. Nie jest pretensjonalne. Co to znaczy? Nie jest pretensjonalne, jest bezpretensjonalne, a więc nie ma pretensji do czegoś. No zdaję sobie sprawę, jestem goły, jestem niczym. No to co jest? To jest tak czasem widzieć, śmiesznie widać, jak gołąb przykładowo myśli, że ten chleb to jest jego i odgania innego gołębia. To moje, to moje, tego. No słuchaj, to dostałeś, to dostałeś, ktoś ci dał po prostu. Był dla nas bardzo ojcowski i wyrozumiały, w jednym tylko wyjątkiem.
Surowo karcił chłopców, którzy rozmawiali w kościele. Tylko tego nie tolerował. Na wszystkie inne zawsze przymykał oko i za nic innego nas nie strofował. Po otrzymaniu święceń kapłańskich mieszkaliśmy z nim już jako księża. Byliśmy pod wrażeniem jego pokory, nawet bardziej niż jego świętości. Ja nie wiem, to musi być naprawdę piękne, jak ojciec Pio musiał być pokorny. Jak on musiał być pokorny? Co to znaczy po prostu jego pokora, jeżeli tak ona promieniowała. Rozumiał nas, okazywał współczucie i był bardzo życzliwy. Tak, był święty, lecz nie to w nas w nim urzekało. Patrzyliśmy na to zbyt powierzchownie. To byli młodzi ludzie, nie dziwmy się. Jakby nie zwracając uwagi na jego świętość. Za to pociągał nas ku sobie tym, że zawsze znajdowaliśmy u niego współczucie, miłość bliźniego i zrozumienie. Patrzcie, taki był ojciec. Współczucie, miłość i zrozumienie. Ojciec Pio widać, jak wielką miał tutaj miłość, jak to pociąga też widać. Jeżeli w relacjach, w domu, z bliskimi jesteśmy gmurami, ja czasem taki jestem, niestety. To niestety ciężko, nawet jeżeli mamy rację w czymś, ale gburowacie to się robi, ciężko jest to będzie komuś przyjąć. Bardzo ciężko, bo to jest straszne upokorzenie dla kogoś. Straszne taka ten, to jest też człowiek, pamiętajmy, druga osoba to jest człowiek z krwi i kości, on ma swoje, nie wiem, poczucie, że nie wiadomo kim jest, czy tamtego, my też mamy, nie oszukujmy się, o, że jesteśmy tam, nie wiadomo już kim, ja to już przecież, o, jestem, o, najważniejsza osoba w Polsce i tak dalej, no bo przecież ojcem Pio nagrywam, więc widzicie, jak to ważne jest, jak ojciec Pio miłość bliźniego pokazuje, jak to promieniuje te cnoty po prostu człowieku. To jest niezwykłe, jak święty promieniuje, jeden święty, jaki daje przykład. Jaki daje piękny przykład po prostu. Patrzcie na to. Mogę o tym poświadczyć, ponieważ gdy pewnego dnia otrzymałem bardzo surową karę, może poświadczę tej miłości, bardzo surową karę za coś, czego nie zrobiłem i nie wolno mi było opuszczać pokoju, o każdej nocy przychodził do mnie. Siadał na moim łóżku i pozostawiał aż do pierwszej lub drugiej nad ranem, aby mnie pocieszyć i porozmawiać ze mną. A ojciec Pio mógł mieć dar, żeby widzieć, albo mógł to słyszeć, ale to jest niezwykłe. Patrzcie, on był codziennie bity przez szatana, ojciec Pio.
A co to znaczy, że był bić? Że zapewne nie wiem, czy on przespał jakąś noc w życiu. My tu mamy tego już wyliczenia, teraz naukowcy wiedzą, czy tam te, że trzeba mieć 7,5 godzin snu, czy tam 8. No i patrzcie, o jak ktoś mi nie da tego, mi tam turbuluje, czy tamtego, to co, to już nie ma, to już skandal. Jak to może być? A tutaj patrzcie, ojciec Pio sam wychodzi z inicjatywą, chce ratować tą duszę, chce komuś pomóc po prostu. To jest niezwykłe, nie wiedziałem, że był taki apostolski. Ja teraz jak to czytam, to jest piękny przykład. Bo myślimy, o, siedział w tym konfesjonale, no i co, ja mam być taki święty, no to no ja nie będę, no to jest nudne. Ale słuchaj, jeżeli widzisz innemu człowieku duszę do zbawienia, jaką Pan Bóg nam daje, a warto z nim poprowadzić apostolat, warto z nim tutaj upokorzyć się troszeczkę, coś zrobić, pomóc. Widzicie, do drugiej w nocy siedział z gościem. Przecież on pewnie później co następnego dnia co, miał obowiązki, miał tego. Ojciec Pio to robił. To jest bardzo piękny przykład cnoty chrześcijańskiej. Patrzcie, jak to promieniuje po prostu. Piękne, piękne. Wiedział, że byłem przygnębiony tą karą. W tym wypadku przekraczał zasady, ponieważ wolno mu było przebywać ze mną tylko do północy. Opuszczał mój pokój dopiero wtedy, kiedy nagle przypomniał sobie, że przełożony ojciec Paolino będzie krzyczeć na niego i udzielić mu nagany, jeśli zostanie go w moim pokoju. Był dla nas ojcem. Patrz na to. Patrz na to, jak ojciec Pio traktuje innych jak z ojcowską taką miłością. Ciebie też chce tak traktować. Ciebie też chce wstawiać się za ciebie tego. Proś go o pomoc. Proś go, abyś często jakieś rzeczy trudne, niemożliwe do tego, ufaj mu. Ufaj ojcu Pio w jego wstawiennictwo, w jego pomoc, aby on mógł też zrobić krok. Ty wykonaj pierwszy krok, a on za ciebie zrobi 99% łaską. Tak to wygląda. I co jest ważne, widzicie, czemu ja myślę też taki, jak ojciec Pio był taki apostolski. Nie chodzi o to, że nagle szedł do ciemnych krajów, tam, nie wiem, gdzieś na wyspę jakąś płynął, ale co? Pan Bóg chce zdobyć ojca Pio. Słuchaj, widzisz tego chłopaka? Może tak zobaczył. I tu jest poruszenie do łaski. Poruszenie łaski, do czynienia dobra. Zaprzeć się samego siebie, pójść, pomóc temu młodzieńcowi, żeby on nie stracił powołania zaraz, o, załamie się tego, patrzcie. My też często tak możemy mieć. Możemy mieć, o, dziecko ci płacze w nocy. No i Pan Bóg cię zaprasza. Zaprasza ciebie na Kalwarię. Na Kalwarię nie znaczy, że tutaj o, już na Kalwarię to ja już muszę mieć ten, bicze sobie tego, mieć takie specjalne bicz i o, wtedy będę święty.
No, takimi rzeczami z miłości do Boga robić. Codzienne rzeczy. To już jest wystarczająco dla nas, no, cierpienia na co dzień przecież. W czasie pierwszej wojny światowej panował głód. Więc gdy nie mieliśmy nic do jedzenia, chłopcy zwykle podkradali chleb lub inne pokarmy. Ojciec Pio wiedział o tym, uznawał ich winnymi, lecz nie karał za to. Teraz jeszcze przypomniałem dla Dawida coś powiem, bo widziałem ostatnio taki chłopak, ktoś napisał tam, że no właśnie on tak próbuje robić coś, próbuje i nie wychodzi później, i znowu próbuje, i znowu upada, idę do spowiedzi. Nie załamuj się. Nie załamuj się i bądź też miłosierny względem siebie. Musimy być miłosierni względem siebie, bo szatan, jeżeli po upadku nie czujesz takiego pokoju, no tak powiem, Dawidzie, z reguły, jeżeli to nie jest pokój i taka, nie, ja nie wiem, czy to powiedzieć dobre słowo, akceptacja, ale takie no, kolejny raz ruszyłem. To jest oczywiste, upadłem, bo jestem małym dzieckiem, to jest normalne, że dziecko upada. No co to jest? Ja jestem malutkie dzidzia po prostu w życiu duchowym, moja dusza, no bo jesteśmy dorośli, ale te nasze dusze to są słabiutkie. Słaba jest nasza wola, słaba tego. Upadłem i do spowiedzi. Żałuję za to. Jeżeli jest jakaś bliska okazja do grzechu, postanawiam, jak z niej wyrwać się. Może tutaj trzeba stworzyć jakąś zaporę, coś do grzechu, ale dalej idę walczyć. Ja też tak miałem w początkach swojego mojego nawrócenia. Walczyłem, chodziłem do spowiedzi. Czasem co parę dni, czasem z dnia na dzień. Tak było i tak trzeba robić, wierzyć w to miłosierdzie, w to ogromne miłosierdzie Boże, a to jest sprawiedliwość. I tak to no, wygląda. Dawidzie, więc nie załamuj się, módl się, chodź na adorację, chodź często i z taką miłością podchodź do życia. Podchodź z taką miłością i to jest dla każdego z nas rada. Z taką miłością do Boga, do Boga, który jest no, obfity i On nas umiłował przed naszym stworzeniem już. Wyobraźcie sobie, Pan Bóg daje ogromne dary dla nas, daje ogromne dary na tym świecie, żeby zdobyć nasze serca. Patrzcie, co nam daje. Codziennie mamy coś do zjedzenia. Codziennie macie, no nie codziennie niestety ostatnio, ale macie filmik Ojcu Pio. Ojciec Pio daje wam coś. No. Tutaj to i to tutaj już działa. Widzicie, dalej mamy co? Mamy piękne krajobrazy, piękne stworzenia. Ileż Pan Bóg stworzył tych rzeczy, żeby zdobyć nasze serca. I aniołów, i dobra, które na pewno otrzymałeś. Ktoś powie, ojej, ja nie mam tego, nie mieszkam w domu, tylko w bloku. Słuchaj, niektórzy nie mają nawet bloku i dachu pod głową. Więc to jest też ogrom i to jest największy dar, to jest życie. I de facto każdy z nas decyduje, jak reaguje na daną sytuację. Decyduje. Albo poddaje się swoim zmysłom, które, nie wiem, wzburzają ciebie, napełniają ciebie apatią.
Albo decydujesz, jak odpowiedzieć na to w sposób katolicki. Trzeba sobie powiedzieć, katolicki sposób, niosąc ten krzyż. Bo Pan Bóg daje nam krzyż nie po to, żeby nas maltretować, ale żeby nas zbawić. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.